Fortnite od lat stał się miejscem wszystkiego i niczego. Dość rzec, że chwilę temu głównym antagonistą był Dr. Doom, za chwilę będzie Mephisto, a miesiąc temu wprowadzili kultowe auto Tesli obok koncertów Metalliki. Mimo to trzeba im przyznać, że jeden z pojazdów jest ikoniczny bez względu na wprowadzone marki i jest to Battle Bus, który poszedł jako główna atrakcja pierwszej fali zestawów LEGO Fortnite. Sprawdźmy zatem, jak im się to udało. Standardowo zacznijmy sobie od plusów. Na pierwszy rzut trzeba powiedzieć, że konstrukcja jest bardzo wiernie odwzorowana. Naoglądałem się wielu wersji tego pojazdu i widać, że twórcy projektu wybrali tę najbardziej klasyczną. Niebieską, z balonem, bez wielu dodatkowych zabawek. Nie jest to jednak problem, bo przecież jest to wersja ikoniczna i od takiej najlepiej było zacząć. W tym wszystkim najważniejsza jest ilość detali. Mamy ładnie zrobiony ogień nagrzewający balon, mamy specjalną maszynę, która doprowadza to ciepłe powietrze do balonu, czy specjalną ramę utrzymującą balon. Na to wszystko dostajemy jeszcze małe detale w postaci rdzy na boku pojazdu, czy też skromną zawartość pod maską. Dzięki temu wszystkiemu konstrukcja nie jest nudna ani powtarzalna. To coś, co od razu będzie wybijać się w kolekcji, a kiedy przyjrzycie się bliżej, to dostrzeżecie te wszystkie zacne detale. I to się ceni. Obok tego muszę pochwalić bawialność setu. Bez większego problemu jesteśmy w stanie zdjąć dach z balonem, aby zajrzeć do naszego busa. Poza tym mamy też możliwość otwarcia drzwi i wyrzucenia z nich konkretnych figurek, aby lepiej odwzorować wydarzenia z gry. Może nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale jest wystarczająco. Nie można też zapomnieć o figurkach, które dla wielu będą głównym motywatorem zakupu. Każdej z osobna poświęciłem już czas w ramach rankingu, ale tutaj opowiem o nich zbiorczo, bo są wykonane doskonale. Nie brakuje nadruków na nóżkach czy specjalnych odlewów, a do tego cała dziewiątka, przynajmniej na razie, pozostaje unikalna dla tego zestawu. Uwielbiam też fakt, że wszystkie figurki mają jakieś wzory na główkach. Czasem są to normalne twarze, czasem fioletowe kryształy, ale coś się tutaj dzieje po zdjęciu hełmu. A do niektórych dostaliśmy nawet dodatkowe włoski, co już w ogóle może kogoś zachwycić. To co, czas trochę ponarzekać, chociaż dzisiaj będzie bardzo delikatnie. Przede wszystkim muszę przyznać, że zestaw wydaje się nieco pusty w środku. Właściwie mamy tylko siedzenia i na tym koniec. Jednakże będę trochę adwokatem diabła, ponieważ wspomnę, że tak było w oryginale. To nie tak, że LEGO sobie wymyśliło tę pustkę, tylko bus Fortnite nie ma być klasą premium, a prostym środkiem do zrzucania ludzi z wysokości. Poważniejszą wadą jest sam proces budowania, który bywa nieco żmudny. Nie jest to ogromny zestaw, dzięki czemu nie będziecie męczyć się długo, ale niektóre fragmenty bywają zbyt powtarzalne. Tutaj musicie złożyć 9 takich samych krzeseł, tam musicie powbijać szyby, bo przecież szyby są tutaj wszędzie. Nawet zdobienia na balonach są takie same, nie mówiąc o tej metalowej ramie. To wszystko sprawia, że zabawy ze składania jest tutaj stosunkowo mało. Co zresztą jest szczególnie smutne, patrząc na to, że po ten zestaw sięgnie część casuali, którzy na co dzień nie składają klocków. Oczywiście trudno winić Duńczyków, bo to prosta konstrukcja, która wymagała tych powtarzalnych elementów, aby wyglądać dobrze.
Ale skoro finalnie ktoś może odbić się od dalszego składania, to muszę to wypomnieć. Podsumowując, bus z Fortnite to zestaw fenomenalny. Wyróżnia się pod kątem konstrukcji, a do tego dostajemy w nim rewelacyjny pakiet figurek, więc trudno szukać tutaj negatywów. A jak jeszcze w przyszłym roku pojawi się w szerokiej dystrybucji, gdzie pewnie stanieje o kilka dyszek, to już w ogóle będzie bajka. Chociaż szczerze Wam powiem, że już teraz, przy obecnych promkach, jakie pojawiają się na lego.pl, warto go sobie złapać, aby uzupełnić nim swoją kolekcję. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, tak jak dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają nasz kanał. Jeśli i Wy chcecie dołączyć do tego zacnego grona, to link znajdziecie w opisie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego.